Hans Christian Andersen, Królowa Śniegu. Czyta Paulina Brzezińska. Kiedyś, gdy diabeł był jeszcze bardzo młody i zarozumiały, zbudował czarodziejskie lustro. Cokolwiek pięknego odbiło się w jego tafli, natychmiast stawało się okropne i złe. Wszystko zaś złe nabierało pięknych cech. Jestem teraz najpotężniejszy na świecie, cieszył się diabeł. Latał ze swoim zwierciadłem tu i tam, przynosząc smutek i nieszczęście. Jeśli w lustro spojrzysz, to spotka cię za chwilę zło. Całą ziemię połknie noc. Taka jest dziś moja moc. Aż wpadł na iście szatański pomysł. Zaniosę lustro do wysokiego nieba, żeby spojrzał w nie sam Bóg. Chwycił zwierciadło i poszybował w górę. Lecz im był wyżej, tym lustro stawało się coraz cięższe. W końcu nie mógł go już utrzymać. Wypadło z jego rąk i spadając rozprysnęło się na milion kawałków. Niektóre były tak duże, że ludzie wprawiali je w okna, a szyby takie pokazywały świat zły i okrutny. Niektóre były tak drobne, dostawszy się do oka, sprawiały, że odtąd zamiast dobra i szczęścia widziało się tylko zło i niedolę. Niektóre zaś były jeszcze mniejsze. Dostawały się prosto do serca, zmieniając je w sopel lodu. Tutaj zaczyna się nasza historia. W jednym z wielu miast, na jednej z wielu uliczek mieszkali chłopiec i dziewczynka, Kai i Gerda. Nie byli rodzeństwem, ale kochali się jak brat i siostra. Mieszkali na poddaszach domów, które niemal stykały się ze sobą dachami. Ich rodzice przymocowali skrzynki na kwiaty do obu parapetów, tak że zasadzone w nich róże tworzyły ogródek. Dzieci bawiły się różanymi pąkami lub słuchały babki, która kiedyś opowiedziała im o królowej śniegu. Jest cała z lodu i szronu. Jej przybycie zwiastują ogromne, puszyste płatki, które powoli opadają na ziemię. Czasem zagląda do okien, a wtedy zamarzają one w dziwny wzór.
Czy Królowa Śniegu może wejść do domu? Zapytała Gerda. Lepiej, żeby nie próbowała, powiedział chłopiec. Posadziłbym ją na rozgrzanym piecu i nic by z niej nie zostało. Wieczorem przed zaśnięciem Kaj stanął przy oknie. Spadł właśnie pierwszy śnieg. Białe płatki krążyły powoli w powietrzu. Nagle jeden z nich zaczepił się o parapet. Rósł i rósł, aż zamienił się w śnieżno-białą damę. Królowa Śniegu! Szepnął chłopiec. Wydawało mu się, że wielki ptak przyleciał obok okna. Kobieta zniknęła. Minęła zima, przyszła wiosna, a po niej lato. Pewnego dnia, gdy zegar na wieży wybił piątą, chłopiec zawołał. Ach, coś ukuło mnie w serce! A teraz coś mi wpadło do oka. Były to okruchy diabelskiego lustra. Wszystko, co dobre, wydało mu się nagle głupie i śmieszne, a to, co złe, wprawiało go w zachwyt. Jakie okropne są te róże, mówił. A ty jesteś wstrętną dziewczyną, krzyczał do Gerdy. Przedrzeźniał babkę i nie chciał już oglądać albumów z obrazkami. Czytał mnóstwo mądrych książek i na wszystko miał odpowiedź. Coraz rzadziej bawił się z Gerdą, a kiedy nadeszła zima, biegał z chłopcami po ulicach miasta. Któregoś mroźnego dnia pognał na wielki plac, gdzie najodważniejsze dzieci przywiązywały swoje sanki do dużych sań dorosłych. Kaj spostrzegł nagle wspaniałe białe sanie, powożone przez zwalistego woźnicę. Siedziała w nich otulona srebrzystym futrem kobieta. Szybko przywiązał do nich swoje saneczki. Biały zaprzęg pomknął w dal. Wkrótce opuścił granice miasta. Kaj trochę się przestraszył. Próbował zmówić modlitwę, lecz nie potrafił przypomnieć sobie jej słów. Wokół wirowały puszyste płatki śniegu, a woźnica poganiał swoje renifery. W końcu sanie zatrzymały się i chłopiec wyraźnie ujrzał w nich pasażerkę. Królowa Śniegu, szepnął. Pocałowała go w czoło i Kaj przestał odczuwać zimno. Potem pocałowała go raz jeszcze, a wtedy zapomniał o Gerdzie, babce, różach i domu.
Nie pocałuję cię po raz trzeci, bo mógłbyś umrzeć, powiedziała. Zabrała go do swoich sań, otuliła futrem i popędzili prosto w ciemną noc. Wiatr wył śladem jej sań, szron skrzył się na płozach. Woźnica trzaskał z bicza, a ludzie myśleli, że to trzaska mróz. Oddechy białych koni zmieniły się w ciężkie zimowe chmury. Tymczasem dziewczynka z niepokojem oczekiwała powrotu Kaja. A kiedy minęły tygodnie, jego zaś nigdzie nie było i dorośli mówiły, że musiał utopić się w rzece, postanowiła wyruszyć na poszukiwania. Była wczesna wiosna. Rzeka wylała. Czy widziałaś Kaja? Zapytała Gerda. Oddam ci moje nowe buciki, jeśli mi go zwrócisz. I wrzuciła je do wody. Ale rzeka nie chciała tego daru. Nie mogła przecież pomóc dziewczynce. Gerda jednak pomyślała, że wrzuciła buciki za blisko brzegu. Weszła więc do przycumowanej w pobliżu łódki i cisnęła je dalej. Łódka zachwiała się i popłynęła z prądem. Przestraszona Gerda płakała, lecz nikt jej nie słyszał. Wiele godzin minęło, zanim przybiła do brzegu. Wysiadłszy na ląd, znalazła się w pięknym ogrodzie. Był on własnością pewnej starej kobiety, która na widok Gerdy bardzo się ucieszyła. Dziewczynka opowiedziała jej swoją historię. Staruszka zaczęła czesać jej włosy, a za każdym pociągnięciem grzebienia Gerda zapominała o Kaju. Kobieta bowiem umiała czarować. Poszła też do ogrodu i sprawiła, że wszystkie różane krzewy zapadły się pod ziemię. Nie chciała, żeby cokolwiek przypominało dziewczynce o przeszłości. Zapomniała jednak usunąć róży namalowanej na swoim kapeluszu. I pewnego dnia Gerda, oglądając go, przypomniała sobie wszystko. Pobiegła do ogrodu i zaczęła płakać. Jej łzy spadały na ziemię w miejscu, gdzie niegdyś rosły róże, i czar prysł. Nie płacz, Kaj nie umarł, pocieszały dziewczynkę różane kwiaty. Byłyśmy pod ziemią, gdzie są wszyscy umarli i nie widziałyśmy go. Gerda opuściła cudowny ogród. Za furtką spostrzegła, że jest już jesień. Szła i szła, aż zrobiła się zima. Zmarznięta dziewczynka przysiadła na śniegu, by odpocząć.
Obok niej sfrunęła wielka wrona. Kra, kra! Dzień dobry, dzień dobry, powiedziała. Znała bowiem trochę ludzką mowę. Gerda opowiedziała jej o sobie. Proszę, proszę, zakrakała wrona. Może mam dobrą nowinę. Może widziałam twojego Kaja. Może kiedyś zostanie królem. Niedaleko stąd jest zamek pięknej księżniczki. Niedawno postanowiła wyjść za mąż, jednak pod warunkiem, że znajdzie się młodzieniec tak mądry jak ona. A musisz wiedzieć, że jest bardzo mądra. Przybywali książęta i uczeni, ale wszyscy robili wrażenie głupców. W końcu zjawił się ubogi chłopak, który nie zapomniał języka w gębie na widok wspaniałości pałacu. Rozmawiał z księżniczką jak równy z równym o literaturze i muzyce, i liczbach i planetach. To na pewno Kaj. Jest bardzo mądry. Wrona zaprowadziła Gerdę aż do sypialni książęcej pary. To Kaj! Zawołała dziewczynka na widok ciemnych pukli księcia. Lecz gdy młodzieniec się odwrócił, spostrzegła swą pomyłkę. To nie był Kaj. Książę i księżniczka okazali się bardzo mili. Wysłuchali uważnie opowieści Gerdy, a potem dali jej ciepłe buty, płaszczyk i mufkę oraz złocistą karetę. Dziewczynka ruszyła w dalszą drogę. Stać! Stać! Rozległy się głośne okrzyki, gdy wspaniały pojazd mknął przez las. Karetę otoczyli rozbójnicy. Ich hersztem była tłusta kobieta, która zabiłaby Gerdę, gdyby jej rozbrykana córeczka nie zawołała nagle. Zostaw ją! Jest taka śliczna! Będzie moją przyjaciółką! A kiedy się znudzę, sama ją zabiję! Gerda bała się małej rozbójniczki, która ciągle bawiła się ostrym nożem, ale opowiedziała jej swoją historię. Słuchały jej gołębie drzemiące pod dachem zbójnickiego zamku i jeden z nich odezwał się. Grrr, grrr. Widziałem Kaja. Był w saniach królowej śniegu. Rozbójniczka, która nigdy jeszcze nie słyszała równie wzruszającej opowieści, postanowiła pomóc Gerdzie.
Dostaniesz mojego renifera i trochę zapasów, powiedziała, ale nie oddam ci mufki. Za bardzo mi się podoba. Masz za to rękawice mojej matki. I wyprawiła Gerdę w dalszą drogę. Renifer gnał przed siebie jak na skrzydłach. Zatrzymał się dopiero przed domem Finki. Ta ugościła ich i na wysuszonej skórze dorsza napisała list do swojej przyjaciółki, mieszkającej jeszcze dalej na północy Laponki. Laponka przyjęła ich w chatce, w której było tak gorąco, że Gerda natychmiast zdjęła buciki, płaszcz i rękawice. Gospodyni przeczytała list, a skórę dorsza wrzuciła do garnka. Nie lubiła bowiem niczego marnować. Czy wiesz, jak trafić do pałacu Królowej Śniegu? Zapytała renifera. Zwierzę skinęło głową. Zawieziesz małą do granicy włości tej damy. Dalej będzie musiała radzić sobie sama. Gerda wskoczyła na grzbiet renifera i pomknęła na północ. Była już daleko od domku Laponki, gdy spostrzegła, że zapomniała o ciepłych bucikach, płaszczyku i rękawicach. Renifer zostawił ją pod krzakiem obsypanym czerwonymi jagodami. Dziewczynka ruszyła przed siebie. Huczały wokół niej wielkie śniegowe płatki. Przybierały przerażające formy, ale Gerda powtarzała słowa modlitwy i odważnie przemierzała lodowe korytarze. W największej z sal, gdzie na kryształowym tronie siadywała zwykle królowa śniegu, gdy akurat była w domu, znalazła Kaja. Próbował z kawałków lodu ułożyć słowo wieczność. Gdyby mu się to udało, miał zostać władcą całego świata. Kochany Kaj! Zawołała Gerda i rzuciła się chłopcu na szyję. Ale on spojrzał na nią pustym wzrokiem. Zapłakała więc, a wtedy jej gorące łzy dostały się do jego serca i sprawiły, że stopniało. Gerda! Szepnął ze łzami w oczach, a gdy płakał, pozbył się odłamka zwierciadła, który tkwił pod jego powieką. Kawałki lodu zaczęły tańczyć z radości i same ułożyły się w słowo wieczność.
Teraz Królowa Śniegu nie mogła zrobić dzieciom nic złego. Kaj był od niej potężniejszy. Chłopiec i dziewczynka chwycili się za ręce i wyszli z Białego Pałacu. Wrócili do domu, gdzie przywitała ich babka, dużo starsza niż wtedy, gdy ją opuszczali. Kai i Gerda spojrzeli na kwitnące róże i spojrzeli sobie w oczy. Oni także byli starsi, lecz nigdy nie mieli zapomnieć o swoim dzieciństwie. Jeśli podobało Ci się moje czytanie, kliknij zasubskrybuj lub zostaw łapkę w górę.